Aby aktywować za pomocą platformy Steam zakupiony klucz do gry, uruchom zainstalowanego klienta. Po uruchomieniu kliknij przycisk Dodaj grę w dolnej części okna aplikacji i wybierz opcję Aktywacja produktów Steam. Po uruchomieniu się nowego okna kliknij Dalej. W kolejnym oknie kliknij Zgoda, aby zaakceptować umowę. Teraz podaj zakupiony klucz do gry i kliknij Dalej. Rozpocznie się proces aktywacji. Po zakończeniu aktywacji w następnym oknie kliknij Wydrukuj rachunek. Jest to ważny krok, ponieważ znajduje się na nim specjalny kod umożliwiający przywrócenie klucza w razie jakichkolwiek problemów. Kiedy to zrobisz, kliknij Dalej. Na kolejnej stronie zostanie wyświetlona lista gier możliwych do pobrania w ramach posiadanego klucza. Zaznacz odpowiednie, a następnie kliknij Dalej. Teraz rozpocznie się proces pobierania i instalacji wybranej gry. Po kliknięciu przycisku Zakończ możesz śledzić proces w oknie aplikacji klienckiej. Po zakończeniu pobierania i instalacji gra jest gotowa do uruchomienia.